Otoczony zielonym lasem. I co najważniejsze, opieką Bożą. Nad nim rozpościerało się błękitne niebo. Nie należał do najurokliwszych. Piękno jednak jego znajdowało się we wnętrzu. Dla niektórych był to tylko ośrodek, dla innych dom rodzinny.
Fula mina lej, fula lej, fula mina lej, fula lej.
Jedno było pewne, pobyt w nim każdego z nas czegoś nauczył. Były w nim chwile zabawy, ale też i obowiązku. Chwile śmiechu, ale również i skupienia. Każdy w nim był podróżnikiem. Dla niektórych była to podróż duchowa, dla innych intelektualna bądź twórcza. Wszyscy zmierzaliśmy do znanego tylko nam celu. Każdy z nas miał możliwość bycia gwiazdą bądź otaczającym ją niebem, bez którego nie świeciłaby tak mocno. Codzienne msze, warsztaty telewizyjno-medialne i ludzie trochę różni od nas i zarazem bardzo podobni. Każdy przywiózł tu cząsteczkę siebie. Każdy był inny. Każdemu towarzyszyła inna historia. Przywieźliśmy zarazem swoje przeżycia, emocje, problemy.
jak i chęci do wyrażania siebie, do spontaniczności, mierzając się codziennie ze sobą, ze swoimi słabościami, smutkami, problemami, przeciwnościami losu, jesteśmy. Jesteśmy i tworzymy telewizję Dzieci Dzieciom. Ja jestem. Jestem. Co prawda czasem smutny, niedostrzeżony, zagubiony, ale to się nie liczy, bo ja jestem na tej ziemi i stąpam po niej najlepiej jak potrafię. Wspinam się na górę, którą jest życie, wszystkimi siłami, wierząc, że tak jak w przyrodzie, mimo iż czasem pada, to zaraz potem pojawia się słońce. A ono pojawi się, jeśli tylko tego zapragnę, jeżeli nie będę wątpił. Bo w życiu liczy się wiara, wiara w Boga, w siebie, w swoje możliwości, wiara w szczęście. I czasem nie wszystko jest tak łatwe, na jakie wygląda. Próbujemy kilka razy. Jesteśmy zmęczeni i wyczerpani. Ale na koniec osiągamy efekt, który zadowala nas wszystkich. Czyni z nas spełnionych ludzi. Życie nie jest miłym pieskiem. Czasami nas przytłacza, gnębi, zabiera ukochane dusze, daje się z nas igrać, walić w nas pięścią, zadawać bolesne ciosy. Ale w nas tkwi siła, wiara, chęć walki. Smoknięcie w deszczu chce nas czegoś nauczyć. Życie nas uczy, bo można ciągle widzieć kurz na oknie, ale też można i zarazem zobaczyć piękny widok za nim. Ważne jest, żeby pomagać innym, słabszym, bardziej zagubionym, znaleźć płomyk nadziei i przekazywać go drugiej istocie ludzkiej. Wtedy życie stanie się jaśniejsze. Ważne jest, by więcej się śmiać, znaleźć więcej radości, odkryć swoją pasję i rozwijać ją. Podróżować, poznawać inne narodowości, inne obyczaje, odkrywać siebie, ludzi, uczyć się. Życie, które jest jak plastelina. To my je lepimy, uzyskując taki kształt, jaki tylko zechcemy. Należy jednak pamiętać, by nie zniechęcać się i nie zostawiać plasteliny za długo na wietrze, bo wtedy stwardnieje. Ale nawet z najtwardszej plasteliny da się coś ulepić, wspólnymi siłami. Ważne, by pomagać drugiemu człowiekowi. My tę pomoc uzyskujemy od ludzi pełnych wiary w Boga, uczymy się od nich, jak i od ludzi, którzy przypominają nam, po co tu jesteśmy, nakłaniają nas do tego, by chciało nam się chcieć.
Uczymy się samodyscypliny, ale czasem zdarzają nam się chwile, w których po prostu chcemy pospać. Jednak życie nie pozwala nam spać. Wstajemy, czasem niechętnie. Pracujemy. Odkrywamy. Przeżywamy. Jesteśmy. Zanim zaczniemy zmieniać świat, rozpoczynamy od siebie. My, najważniejsi dla nas samych, stajemy razem i wspólnymi siłami i chęciami tworzymy telewizję Dzieci dzieciom, ja jestem.
C'est la vie. Oh, c'est la vie. To jest życie. To jest życie. To nie są sny.